Firma Bet-Bud działa w branży budowlanej od 1998 roku. Świadczymy wszelkie usługi związane z betonem, wykopami oraz pracami ziemnymi od fundamentu po dach. Oferujemy między innymi sprzedaż, transport oraz pompowanie betonu, bloczki fundamentowe, kręgi betonowe, nadproża, płytki chodnikowe, płytki eko, prefabrykaty betonowe na zamówienie. Usługi koparką, wykopy, fundamenty, prace ziemne, niwelacje terenu. Usługi ładowarką i wywrotką. Żwiry płukane oraz grysy. Dzięki dobrej organizacji produkcji oraz własnej bazie transportowej zapewniamy szybką realizację zamówień oraz atrakcyjne ceny. Działamy na terenie powiatu sokołowskiego, węgrowskiego, siedleckiego, łosickiego i siemiatyckiego. Zapraszamy do współpracy.